No dobra, jesteśmy.
Witamy w nowej jakości.
Za, w, tak chyba tu jest gdzieś po połowie, mam nadzieję. Yy, także tak.
Właśnie, nie wiem, gdzie jest środek.
No ale to wykminicie.
No nic. Miejmy nadzieję, że jesteśmy na środku.
Wykminicie. Jakby co, to muszę udowodnić Patrycji, że się nagrało, także yy, proszę trzymać kciuki. Mam nadzieję, że już miejsca będzie wystarczająco, że damy radę nagrać chociaż no z dziesięć minut, dzięki Bogu, bo
Tak, wczoraj nam się y, rozłączyło po trzech minutach, a mówiliśmy z piętnaście, y, więc porzuciliśmy ten pomysł i dzisiaj zmieniliśmy lokalizację i jesteśmy tutaj.
piętnaście godzin, nie piętnaście minut. Nie na żart.
Tak, tak było.
A tak, Patrycja wpadła na świetny pomysł, żeby sobie zrobić jogę na zewnątrz i przy okazji sobie nagrać właśnie dokończenie tego tematu z wczoraj. Także jesteśmy tutaj.
Y, tematem naszej dzisiejszej rozmowy jest kontynuacja tego, o czym mówiliśmy, czyli y, skąd wziął się ten pomysł.
Pomysł na w ogóle na Indię, no bo to mówiliśmy wcześniej, że zaczęło się od tego, że ja sobie chciałem sprawdzić Polskę, później Patrycja wpadła na pomysł odnośnie tej Grecji, no i zacząłem sprawdzać jako ja, żeby zobaczyć lepsze deale. No i się okazało, że właśnie jest stronka, która faktycznie jest takim agregatem co do wycieczek jogowych i na niej znaleźliśmy, sortując oczywiście od najtańszych, najpierw wyjazd do Indii. Wyjazdy do Indii.
To jest Mateusza ulubiona funkcja. <laughs> Najtańsze najpierw, zawsze.
Tak, tak jest. Natomiast to nie jest tak, że ja oczywiście klikam w pierwsze, pierwsze na samej górze wtedy, tylko to jest kwestia właśnie tego ceny do wartości. Ta, która została przez nas wybrana, to, to Mimamsa. Okazało się, że tam są bardzo fajne klimaty, ptaki na zdjęciach.
Zobaczyliśmy ptaka na zdjęciu i stwierdziliśmy, ale super, to my chcemy mieszkać tam, gdzie jest ptak na ogródku.
Ja, jak mają ptaka, to, to nikt inny pewnie już nie będzie miał ptaka, nawet nie sprawdzaliśmy już dalej.
To jedziemy. Tak, tak. No, więc wybraliśmy jedną szkołę, która wydawała nam się, że jest najbardziej spoko. No, czy będzie spoko, no to się okaże, ale jakby tak nam się yy, wydaje po, po opiniach i w sumie po wszystkim, co tam sobie sprawdzaliśmy.
Już za trzy dni, cztery.
Ważne dla nas było, jacy są nauczyciele, trochę jakie mają doświadczenie, no i głównie jakie są opinie. Ale też tak prześledziłam różne social media, więc wydaje mi się, że powinno być okej. No miejmy nadzieję, że to nie będzie tak jak ten festiwal, który się nigdy nie wydarzył, w którym też w Polsce uczestniczyłam. Hehe.
Yy, Uczestniczyłem w cudzysłowie.
<laughs> Uczestniczyłam, yy, więc mam nadzieję, że nie doświadczę tego kolejny raz.
Um, I
Nie no, dzwoniliśmy chyba do niego w, w sumie tak naprawdę.
znaczy, no tak, no dzwoniliśmy do nich, też z nimi rozmawialiśmy mm, tam w Indiach i też y, jakby odpisują i, i też jakby pytają o informacje o naszym przylocie i przyjeździe, żeby nas odebrać z lotniska, bo to też jest opcją, więc, y, więc w sumie super, że się czuję tak, y, że się z nimi jakoś tam rozmawia po drugiej stronie.
A to chyba nie...
Um, no więc tak.
Ja miałem tylko powiedzieć, że w sumie yy, jeśli chodzi o Indię, to nie jest powiedziane, że oni tam nie mogli mieć po prostu jakiejś centralki jednego Hindusa, który sobie siedzi i odzwania do wszystkich z tej strony. No ale zobaczymy.
No ale jakby
Ale nawet jeśli to w sumie to lecimy do miasta, które jest jodze oddane w pewnym sensie, bo tam jest szkoła na szkole, jest ym, tak dużo szkół jogi jak...
ja myślałam, że widzę bobra i tak się zaczęłam przyglądać, a to boja na wodzie.
A to boja, to boja, także nie ominęło was tutaj to cudo przyrody. W każdym razie szkół jogi w Rishikesh jest tyle, ile taksówek w Warszawie. Czyli jest po prostu jedna na drugiej.
Bardzo dużo.
Yy, tak, stawiamy, że będzie fajnie i że, że jednak będziemy tam mile przywitani, ugoszczeni i, i, i pożegnani. Yy, no ale nawet jeśli, no to sobie pójdziemy tam, gdzie Beatlesi byli i tam sobie poćwiczymy z kimś, kto, kto tych Beatlesów ćwiczył. No i tak.
Obawiam się, że może już nie żyć.
No tak może być w sumie. No to przynajmniej z jego jakimś tam albo, albo tworem jakimś następnym, bo tam wszystko na karmie jest przecież otwarte, oparte i
Synem! Um, no tak.
na
Odrodzeniu.
odrodzeniu. Patrycja po, poszła za mną ślepo, yy, po prostu jak ślepy za głuchym. Yy, tak z mojej perspektywy to wygląda. Znaczy oczywiście fajnie, nie? Z, z jej perspektywy, że to tak wyszło.
Bardzo fajnie.
Yy, bo, bo też widzę, że się w tym odnajduje pod względem jej entuzjazmu. Także tak.
Ale to wcale nie jest tak.
Jak? Że co?
Przecież, że ja idę za tobą ślepo, żeby jechać na jogę. Przecież ja też chciałam.
Nie, no nie, no nie, no też chciałaś.
W sensie, że no już kiedyś...
No, tak. Tak.
<laughs> Nie wiem, w sensie, że jak ktoś zna mnie dłużej niż ty, Mateusz, no to wie.
Patrycja.
Więc to nie jest tak, że ja poszłam za tobą w ciemno, bo nigdy o tym nie myślałam. Tylko, że po prostu nigdy jakby nie było to jakby w planie. Było jakimś pomysłem, ale nie było opcją, która się działa, więc tak raczej sobie myślałam, że jeżeli to się wydarzy, to się wydarzy, a nie to, że mm, teraz pojadę.
Wypa...
Ale też no już jakby myślimy o tym od dwóch, od, od dwóch miesięcy tylko myślimy o tej sytuacji e, i przez te dwa miesiące, no to jakby zdążyłam sobie to wszystko jakby przetworzyć i przetransformować, no i inne rzeczy jakby z tego też e, wyciągnąć dużo bardziej dla mnie niż samo pojechanie. Tak o.
Eee, I też my całkiem inne rzeczy zaczęliśmy rozkminiać, jak to będzie, no bo tak jak Mateusz mówił na początku, to miało być, że maty i jakieś wsparcie dla niego, żeby jakby trochę sobie to połączyć, a teraz w ogóle tak trochę zaczęliśmy myśleć o zmierzaniu w tym kierunku i zajmowaniu się tym jakby praktycznie i uczeniem jogi. No więc to pewnie się będzie jakoś tam potem pojawiało. Na pewno.
No, bo to w sobie tak naprawdę pomysł wyszedł, miał być mega prosty, jeśli chodzi o tematy i o tą jogę, że to miało zająć chwilę, a tak naprawdę właśnie to bez kitu roz, rozrosło do takich rozmiarów, że jedziemy w tym momencie na, na drugi koniec świata, żeby to zrobić. I z, z chwili na chwilę pojawia nam się coraz więcej pomysłów i coraz więcej tych pomysłów jest coraz lepszymi tymi pomysłami. To jest też ciekawe.
Zabawnie z tym wyszło, no bo nie myśleliśmy od początku o jakimś nagrywaniu, o niczym takim w ogóle i ciężko mi powiedzieć, kiedy te pomysły się pojawiły.
Mm, mhm. Tak.
Nie mam zielonego pojęcia, a nagle odnaleźliśmy się w tym, że zamawiamy e, po prostu jakiś w ogóle nowy sprzęt i się wkręcamy w to i jakby bardzo w to idziemy, więc to jest bardzo dziwne i nie wiem, jak, jakbyśmy po prostu się obudzili jednego dnia i ej, zamówiłaś już e, mikrofon? Nie, ale jakby zamawiamy go dzisiaj. Nie wiadomo skąd i nie wiadomo, jak ten pomysł się pojawił, więc to jest super właśnie, że w tej całej historii te wszystkie pomysły pojawiają się znikąd, ale się y, dzieją i nakładają i jakby to wszystko tak sobie płynie.
No, tak, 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 no. No.
<laughs> Dużo rzeczy sobie płynie, dużo rzeczy, na dużo rzeczy pozwalamy. Mateusz chce więcej rzeczy planować, ale ja jestem bardzo oporna na planowanie, więc tutaj jakby
Nie, że planować chociaż jako, jakąś strukturę temu nadać, taką chociaż minimalną, no bo...
<laughs> wciąż A ja nie znam takiego słowa, więc jakby jest ciężko pod tym względem.
Ale to początki bywają ciężkie.
Ale pewnie tutaj o to chodzi trochę, żeby utrzymać ten, tą strukturę, ale też z tym spontanem i z tym, co akurat się dzieje danego dnia. Więc teraz też sobie tak nagrywamy, mówiąc o tym, co się dzieje u nas, mając jakąś strukturę, ale jakby pomysł bardziej niż strukturę, więc pewnie
Nie zapominajmy, że to jest y, drugie podejście co do, y, co do vloga, a tak naprawdę to pierwsze podejście, bo to pierwsze podejście, co było gdzieś tam na tym YouTube zamieszczone, to było po prostu... Zacząłem sobie zdawać sprawę z tego, że aparat Patrycji zaczyna nagrywać dźwięk, że potrafi nagrywać dźwięk i sobie go odpaliłem i to było takie bardziej w formie żartu niż czegokolwiek. Także to jest w sumie tak naprawdę pierwszy odcinek.
Jeżeli będzie pierwszym, bo może uzgodnimy, że tu jednak nie jest pierwszy, bo inny zrobimy pierwszym, bo ogólnie kręcimy różne filmy wokół tego, ale jeszcze nie wiemy, jak to wszystko poukładamy i połączymy.
Niż... On może być czwarty, tak? Tak.
Więc to w ogóle jest...
Tak.
E...
Wish us luck.
<laughs> Więc to jest bardzo ciekawe, bo uczymy się na żywym organizmie.
<laughs>
I myślę, że to jest w ogóle fajne, żeby to powiedzieć, że y, w ogóle w sumie trochę to robimy właśnie bez takiego przekminiania, w sensie jakby robimy i rozkminiamy, ale nie przekminiamy, czy to jest odpowiednie i w ogóle czy powinniśmy, bo czy powinniśmy to nie jest pytanie, tylko raczej w jakiej kolejności, jak i co to ma wnieść tym, którzy będą oglądać. Więc w ogóle teraz tak wchodząc w ten temat,
To tak się rozgadałaś jak ja.
to tak sobie myślę, że to też jest super opcja po prostu dla osób, które niczego takiego wcześniej nie robiły i że jakby mogą zacząć to robić i to, czy my ponagrywamy teraz przez miesiąc, a za miesiąc stwierdzimy, ej, było super, ale jakby już teraz y, nie ma sensu, no to to będzie okej, a może za miesiąc stwierdzimy, że ej, to było mega, może teraz nagrajmy to, to, to i to, a w ogóle no to nagrywajmy różne praktyki jogowe, a w ogóle to medytacje, a w ogóle y, nagrywajmy nasze warsztaty i róbmy różne rzeczy, więc nikt tego nie wie, co będzie za miesiąc, dlatego też to planowanie jest...
Tak. Nobody knows.
Nobody knows. Dlatego to jest e, o tyle fajne, że no z jednej strony planujemy, ale z drugiej strony e, wydaje mi się, że wyjazd jogowy to też jest takie ciekawe doświadczenie, nie, że jedziemy sobie na wakacje, które jakby same wakacje już mogą dużo w kimś zmienić e, i dużo mogą wnieść, ale jogowe myślę, że to będzie taki duży wgląd w siebie, jakby fizycznie i psychicznie, bo fizycznie pewnie też będzie jakby no na pewno zmęczenie duże, no bo to jednak będzie dużo treningów w ciągu dnia i w ciągu tygodnia. Nie mamy pojęcia, kiedy będzie w ogóle jakiś dzień wolny i jak to wygląda. No ale na pewno codziennie kilka y, godzin będziemy ćwiczyć, więc to będzie ym, no takie ciekawe doświadczenie.
Co tam będziesz, co tam będziesz opowiadać? Zaraz pokażemy.
<laughs> Zaraz pokażemy, tak.
Ym, tak, i właśnie już do tego powoli chciałem zmierzać, bo ym, nie wiem, czy jeszcze coś nagramy, czy nie, natomiast postaramy się kończyć takimi zaproszeniami do jakichś tam wspólnych dyskusji ka- każdego tego klipa, powiedzmy, i sobie, sobie wybierzemy najlepszego, który nam najlepiej wyjdzie, żeby go wrzucić na koniec, bo ja bym już powoli kończył, bo tutaj normalnie się zrobiło, jesień się, się zrobiła tego lata.
Więc obserwujcie, tak.
Także Patrycja, ty zapraszasz dzisiaj. I ogólnie jeszcze chciałem tylko wspomnieć, że przynajmniej dla mnie takim, takim motywem przewodnim tego wszystkiego, tego całego vloga i tych w ogóle wszystkich ćwiczeń i tych mat i tego wszystkiego, co jest związane z tym projektem, to że joga jest dla każdego.
Ja się już trzęsę.
I tak jakby to fajnie by było gdzieś tam ujmować w tym wszystkim, bo faktycznie ona jest. Ja tak jakby to jest maksymalnie, co ja mogę zrobić z nogami, póki co tak jakby nie, nie, nie dam ich rady dać niżej, nie? Natomiast to nie znaczy, że nie jestem się w stanie w niej odnaleźć, nie? Yy, no.
Smart.
Dobra.
Yy, tak, więc yy, tą naszą dzisiaj wypowiedź, yy, która poszła w yy, ciekawym w ogóle kierunku, yy, zakończymy tym, że yy, no co, że see you soon. I może pokażemy Wam coś nowego, ciekawego. I zaraz też pokażemy Wam widok z drugiej strony, bo nie wiem, jak wygląda za nami, ale z przodu jest bardzo ładny, ładna końcówka zachodu słońca.
Jest ładniej, no. Tak, my się tak ustawiliśmy, bo akurat na nas pada jeszcze odrobina światła, żeby miało to sens.
Także buziak. Tak, tak, na nas jest golden hour. Trochę już po, ale
Dobrze, nie golden shower!
<laughs> tego tam nie będzie.
W każdym razie lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
Tego tam już nie będzie.
Uhu.
Tak. Czekaj. Ja chcę to zrobić.
Bo jak ja mam nadzieję, że to się nagrało, Patrycja.
A jak to się robi?
Czekaj, co, co, ty, co ty robisz?
O, ja mu dać.
Dobra, nagrało się, chociaż tyle. I proszę mi mówić, co mam robić. Jeszcze miałem powiedzieć, że
Ale to, to obejmuje nas w ogóle?
obejmuje nas, no. Jeszcze miałem powiedzieć właśnie, że teraz jeszcze sobie porobimy, żeby jeszcze zdążyć porobić takie pożegnania słońca, nie powitania słońca.
A właśnie mówił, że Starachowice mu się kojarzą z jaskółkami. Mówię, ty bez kitu. Mi też? No, naprawdę, mega ich jest dużo. No przyjdziesz tu kiedyś?
Mhm.
Nie za wysoko, nie za nisko.
Dobrze siedzę? No, witamy w nowej jakości, dzięki. Tutaj to nie jest, że y, lokowanie produktu, postaram się to wszystko po, po, pozasłaniać.
Niestety. Ale jeżeli ktoś chce nam za to zapłacić, to zapraszamy.
Patrycja, poczekaj chwilę. <laughs> Ja miałem o tym nie opowiadać. Matę, która jest, jest mega przyczepna. No i tak jakby, proszę cię, nie posuwaj tego stryka i nie dotykaj tego stryka y, tymi nogami, bo to się wszystko rozpadnie, ta wieża, i będziesz płakać i ja za tobą i wszyscy będą płakać, którzy oglądają.
Ty będziesz płakał pierwszy.
Ja będę płakał, jasne, że będę płakał pierwszy, ale proszę cię, odstaw stópkę troszeczkę. Dziękuję. Już jest yy, z przodu żeśmy nakupili jak głupi, a Patrycja po prostu jak ten, yy, jak pięcioletnie dziecko. Uuu, uuu, ja dotknę.
Osób, które chcą nagrywać na YouTube.
Nagrywać na YouTubie? Oglądać na YouTubie? Oglądać czy nagrywać?
Ja właśnie sobie pomyślałam, że, że zrobię coś takiego. Ej, słuchajcie, mam mikrofon. I że zawsze myślałam, że nagrywanie filmików na YouTube jest stresujące. A w ogóle nie jest.
O, to dobrze się nagrywało.
Tak? No, że właśnie, że jakby myślałam, że o, będę teraz musiała usiąść i mieć nie wiem co zaplanowane. A no nie mamy, mamy napisane trzy jakby tematy, o których chcemy pomówić. No więc to też myślę, że jest mega ważne, że e, żeby się tego nie bać i próbować, bo my nie wiemy, co z tego będzie i w sumie gdzieś tam zmierzamy, a nie mamy pojęcia. I że to jest fajne, ta podróż.
No ale to...
A zobaczymy, gdzie ona nas zabierze.
No tak jak mówię.
Nie chcę jechać do domu, w którym mieszkam z tobą. I śpisz na balkonie. Z tymi głupimi psami i z tym panem, co jara szlugi. <laughs> Weźcie to.
Mam nadzieję, że to się nagrało. Sprawdzę. Nagrywa się.